Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was recenzję Xiaomi Smartmi Convector Heater 1S, inteligentnego grzejnika konwektorowego. Zaczynając od wyglądu, Smartmi Convector Heater 1S prezentuje się bardzo minimalistycznie. Jest to kompaktowe urządzenie o prostych liniach i białym kolorze, które idealnie wpasuje się w większość wnętrz. Na froncie znajduje się wyświetlacz LCD, który pokazuje aktualną temperaturę i ustawienia grzejnika. Z tyłu natomiast znajduje się panel sterowania z przyciskami, którymi możemy regulować temperaturę, tryb pracy i włączać, wyłączać grzejnik. Jeśli chodzi o wyposażenie, Smartmi Convector Heater 1S oferuje wiele ciekawych funkcji. Przede wszystkim grzejnik jest wyposażony w funkcję automatycznego wyłaczania, która chroni przed przegrzaniem. Dodatkowo grzejnik posiada funkcję zabezpieczenia przed dziećmi, która uniemożliwia przypadkowe właczenie urządzenia przez dziecko. Smartmi Convector Heater 1S to świetny wybór dla osób, które szukają inteligentnego i wydajnego grzejnika. Jest to urządzenie łatwe w obsłudze, estetyczne i bezpieczne. Polecam! Cześć wszystkim! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej Xiaomi Smartmi Convector Heater 1S, inteligentnemu grzejnikowi konwektorowemu. Zaczynając od specyfikacji, Smartmi Convector Heater 1S oferuje moc grzewcza 4000 W, co czyni go idealnym rozwiązaniem do ogrzewania pomieszczeń o powierzchni do 25 m2. Grzejnik posiada również funkcję automatycznego wyłaczania, która uruchamia się, gdy temperatura osiągnie ustawiona wartość. Kolejna ważna cecha jest możliwość podłączenia Smartmi Convector Heater 1S do inteligentnego domu. Dzięki aplikacji Xiaomi Home możemy sterować grzejnikiem z dowolnego miejsca, ustawiając temperaturę, harmonogram pracy i wiele innych funkcji. W praktyce Smartmi Convector Heater 1S działa bardzo dobrze. Grzejnik szybko nagrzewa pomieszczenie, a jego praca jest cicha i komfortowa. Należy jednak wspomnieć o kilku drobnych niedociągnięciach. Po pierwsze, aplikacja Xiaomi Home nie zawsze działa płynnie, a czasami zdarzają się problemy z połączeniem. Po drugie, grzejnik nie posiada wbudowanego termostatu, co oznacza, że musimy korzystać z aplikacji, aby ustawić temperaturę. Podsumowując, Xiaomi Smartmi Convector Heater 1S to dobry wybór dla osób poszukujących inteligentnego grzejnika konwektorowego. Grzejnik jest wydajny, łatwy w obsłudze i oferuje wiele przydatnych funkcji. Należy jednak pamiętać o drobnych niedociągnięciach, które mogą być dla niektórych użytkowników problematyczne.